Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach coś nowego, coś, co podłapałem od Kamruza. Ogólnie wpadam często na kanały innych youtuberów, żeby poglądać, bo sam też lubię oglądać innych youtuberów. No i właśnie u Kamruza zobaczyłem taką grę, właściwie nie nazwę tę grę, to jest taki bardziej coś ala co byś wolał, wiecie, są takie aplikacje, nie? To jest coś w tym stylu. Nazywa się Will You Press the Button. No i słuchajcie, ja ogólnie mało robię alogów, vlogów nie robię, bo nie mam kamerki. No i często fajnie poznać jakiegoś człowieka, jeżeli się usłyszy różne odpowiedzi na różne pytania od tego człowieka, prawda? Wiem, że to trochę pogmatwanie może brzmieć, ale ogólnie no, jak na przykład usłyszycie ode mnie parę jakichś, że tak powiem, poglądów na różne tematy, to być może jakoś lepiej mnie poznacie, chociaż myślę, że już po takim czasie co po niektórzy z was powinni mnie już jako tako znać, no ale powiedzmy, że takie coś będzie jakoś formą jakby lepszej więzi pomiędzy nami. No i słuchajcie, na czym w ogóle to polega wszystko? Odcinki jeszcze nie wiem, jakbym wrzucał, nie wiem, czy w ogóle ten materiał, który teraz nagrywam, trafi na tubę. Na razie to jest taki, można powiedzieć, test. I słuchajcie, na czym by to polegało? Byśmy robili takie, no powiedzmy, 15-20 minutowe odcinki. Ja bym właśnie tej gra by mi rzucała różne rozkminy i ja bym na nie odpowiadał plus argumentował to jakoś, prawda? I słuchajcie, są jakby dwa wybory. Można kliknąć, że nie naciskamy przycisku, wtedy nie ponosimy żadnych konsekwencji i żyjemy dalej naszym życiem, albo też wciskamy przycisk, no i dzieje się coś, co powoduje też coś innego. Zazwyczaj te coś jest pozytywne, a te coś innego jest negatywne. Tutaj jest trochę taki śmieszkowy przykład, mi się trafił na początek, ale myślę, że i tak mogę wam go pokazać, no jako taka, że tak powiem, test, jako taki pierwszy jakby przykład. No i o co tutaj chodzi? Dostajesz najszybszy komputer, jaki kiedykolwiek został złożony, jaki kiedykolwiek powstał, ale możesz używać tylko przeglądarki Internet Explorer. No słuchajcie, <laughs> to jest taki śmieszny wybór. Ja widziałem, że tutaj są mega poważniejsze wybory, takie naprawdę, które na trzeźwo właściwie to nie da się rozkminić, ale słuchajcie, no tutaj według mnie wybór jest dosyć prosty, no bo okej, mogę używać tylko Internetu Explorera, ale Internet Explorer pomimo swoich wszystkich stereotypów i całej tej opinii, która krąży wokół tej przeglądarki, nie jest zły. Da się na nim żyć. Kiedyś jak nie było Chroma, jak nie było Mozilli, jak nie było Opery, jak nie było Safari, był tylko Internet Explorer i jakoś wszyscy żyli. Co prawda to była era Windowsa 98 i era, kurczę, Diablo 2 i innych starych gier, ale dało się żyć, więc nacisnąłbym przycisk. A dobry komputer, no to błagam, czemu nie, czemu nie? Tutaj jakieś komentarze, one są ucięte, bo nagrywam w ogóle takie okienko. I tak, co teraz mamy? Nacisnąłeś przycisk, 63% osób też nacisnęło przycisk, kiedy 37% tego nie zrobiło. Nie rozumiem tych ludzi, ale okej. No i możemy tutaj jakby ocenić ten dylemat, który nam postawiła ta gra. No i według mnie nie był on jakiś ciekawy. Znaczy no... Właściwie nie jestem pewien, do czego się to odnosi, te Rate This Dilemma. No, czy mam ocenić, czy mi się podobał, czy ogólnie był dobrą rozkminą, bo no, według mnie był słabo rozkminą, no bo właśnie co za wybór, jakby pomyślcie sobie, że macie do wyboru mieć kompa, który na przykład odpali wam Wiedźmina 3 na modach graficznych, które podbijają grafikę taka jak była na zwiastunach z E3, albo mieć Internet Explorer, albo mieć komputer z Windowsem 2000, który laguje Tibie. Co byście wybrali? Ja bym wybrał oczywiście najszybszy komputer, a przeglądarkę, no trudno, jakoś bym przebolał to, że przeglądam wolno internet. Teraz żyjemy w erze wszystkich tych gadżetów, kupiłbym sobie na przykład tableta. No i na tablecie chyba nie wiem, czy jest Internet Explorer, w sensie na systemach tych Androidach i innych takich. Wydaje mi się, że tam jest tylko Chrome, więc tam bym nie miał wyboru. A jeżeli bym nie mógł z Teona korzystać, no to jak mówię, wracam do pierwszego mojego stanowiska. Internet Explorer nie jest aż tak zły. No. Ale to nie była aż tak super rozkmina. Kolejna. Russell Peters daje nam prywatne comedy show, czyli taki program komediowy. <laughs> Ale on się śmieje tylko z ciebie. Słuchajcie, to już jest jakaś taka jakby jeszcze szersza rozkmina, no bo ogólnie nie wiem, czy kojarzycie te wszystkie show komediowe, które są prowadzone w Ameryce no, praktycznie przez parę osób, takich solidnych. Wiecie, Jimmy Fallon, tych Jimmych to jest tam od cholery po prostu, ja nie pamiętam imion tych prowadzących, ale ogólnie to są takie show, gdzie właśnie ci prowadzący zapraszają jakieś gwiazdy, te gwiazdy opowiadają jakieś historie, tam śmieją się, żartują, jakieś gry są i tak dalej. No i to jest coś w tym stylu. No i byśmy byli jakby częścią takiego show, tylko żeby się śmiali tylko z nas. No i to by było niefajne, bo jeżeli człowiek nie jest jakby to nazwać, nie jest taką osobą medialną, nie jest jeszcze zaznajomiony z tymi mediami, wiecie, przychodzi taki typowy Tomek, nie? Nie wiem, czemu akurat Tomek, ale no załóżmy, że Tomek na potrzeby historii. Idzie do studia, pierwszy wywiad jego w życiu, nałożył tam krawat, mama wyprasowała koszulę, marynareczka, dżinsiki, skarpetki pasujące.
Jakieś ładne buty. Idzie taki zesrany, myśli, o Jezus, mój pierwszy wywiad, moje pierwsze wystąpienie w telewizji, a idzie i trafia do typa, który się z niego wyśmiewa, nawet jeżeli to są żarty, wiecie, typu, o, ale jesteś spięty, to twój pierwszy ten, zaraz pękniesz, wiecie, takie, bo to właśnie w tym stylu prowadzą te show, tylko że wiecie, jak ktoś jest gwiazdą, która z kamerą jest jak za pan brat, że tak powiem, no to taka osoba nie ma żadnego problemu, ale jeżeli ktoś jest nowy i trafia do telewizji, a tam się z ciebie po prostu śmieją, no to koniec jest. To jest koniec, naprawdę. Człowiek wtedy się zamyka, dostaje jakichś kompleksów, masakra, przynajmniej to z mojego punktu widzenia. Tak by to wyglądało, więc ja myślę, żebym nie chciałbym. Akurat Russella Petersa nie znam, ale myślę, że to jest właśnie coś w tym stylu. Właśnie, zapomniałem wspomnieć na początku. Mój angielski nie jest jakiś super, super duper perfekcyjny, dlatego też czasami mogę czegoś nie zrozumieć, mogę coś źle zrozumieć. No mam nadzieję, że nie będzie to jakiś mega problem i że raczej będę rozumiał te dosyć proste stwierdzenia, ale jeżeli będzie coś takiego, to nie śmiejcie się ze mnie. <laughs> Ja naciskam nie, więc nie chcę, żeby się ze mnie śmiali. Rozumiecie. Dobra, I will not. No i większość osób by teraz wybrała... A nie, chwila. Rzeczywiście, patrzcie. 36% osób by nacisnęło guzik, a 64% by tego nie zrobiło. Okej, no ale to też nie był jakiś ciekawy wybór. Kolejny. Znalazłeś złoty bilet i możesz odwiedzić fabrykę Williego Wonki. To jest chyba postać z fabryki czekolady? O mój Boże, nie jestem pewien. Ale chyba tak. Czekajcie, kurczę, Willy Wonka, tak, to jest na pewno to. Ale masz 80% szansy na to, że zamienisz się w ludzką jagodę? A 20% szans na to, że zostaniesz następnym jakby właścicielem tej fabryki. To jest chyba kompletnie wybór dla osób, które znają film, czy tam książkę, nie wiem w sumie z czego to jest, więc ja to po prostu pominę. Bo o ile samą postać kojarzę, to film oglądałem może z raz i w sumie nawet nie jestem pewien, czy dobrze kojarzę, ale wydaje mi się, że tak, to był film chyba z Johnem Deppem. Deppem, Deppem, to jest dopiero dla mnie dylemat, czy czyta się John Depp, czy John Depp. Chyba to zależy od tego, czy chce się czytać po polsku, czy po angielsku. No ale mniejsza o to. Ja tutaj po prostu kliknę byle co, no załóżmy, że kliknę guzik. Ja chcę mieć taki wybór. O, właśnie. Dostaniesz wszystko, jeżeli naciśniesz guzik, dostaniesz wszystko, czego potrzebujesz w swoim życiu, ale wszyscy w Afryce zginą.
No i to jest właśnie wybór, na który czekałem. To jest wybór, na który czekałem, bo to już jest wybór taki konkretny. No i teraz pojawia się jakby odwieczne założenie, że każdy człowiek jest egoistą. No i właściwie, no okej, każdy w Afryce zginie, ale ja jako osoba będę miał wszystko, prawda? I właściwie jak nacisnę ten guzik, to będę mógł na przykład, nie wiem, pomóc wszystkim innym kontynentom, załóżmy. Na przykład, że, bo to jest napisane, że dostanę wszystko, czego potrzebuję w życiu. A jeżeli na przykład moją potrzebą w życiu byłoby uratowanie ludzkości, no to na przykład albo pomaganie biednym, to moja potrzeba, no to wtedy bym pomógł na wszystkich innych kontynentach, ale wszyscy w Afryce by zginęli. To wiecie, to można było rozkminiać naprawdę długo i naprawdę solidnie, no można było naprawdę różne gałęzie rozkminy rozwinąć, ale to się właściwie sprowadza do wyboru takiego, że no takiego do takiego czystego rasizmu to się sprowadza, no bo Afryka no to od razu czarnoskórzy, prawda? No bo właściwie w Afryce no to głównie czarnoskórzy albo ludzie, którzy po prostu przyjechali do Afryki, bo przyjechali. No i teraz jest pytanie, czy warto było poświęcić ich wszystkich? Właściwie, może tak, na pewno byłoby warto, znaczy może na pewno byłoby warto, brzmi trochę potwornie, a kurczę, dobra jest ta strona. Słuchajcie, na pewno powiem wam tak, że jeżeli potrzebą człowieka, który by naciskał ten guzik, czyli moją, byłaby pomoc innym ludziom, no to można by jakoś to uzasadnić, prawda? Ale jeżeli na przykład bym nacisnął ten guzik i moją potrzebą w życiu by było jedzenie, alkohol, komputer, mieszkanie i tak dalej, czy takie typowe potrzeby ludzkie, no to byłbym chujkiem. I to ostrym dupkiem, chujkiem i wszystkim. Więc, znając mnie, bo ja nie jestem jakimś świętobliwym człowiekiem, ani jakimś dobroczyńcą wielkim, nie nacisnąłbym tego guzika, bo po prostu wiem, że moje potrzeby by były niczym w porównaniu z życiem wszystkich osób z Afryki. Ja nie wiem, jaka jest ludność w Afryce, ale podejrzewam, że jest ludność naprawdę spora. Znaczy może nie aż taka spora jak na przykład w Europie, chociaż pewien nie jestem. Chociaż pewien nie jestem, więc po prostu nie będę się pogrążał. Nie cisnąłbym. O, 50 na 50, ja pierdzielę. Niesamowite, ile chujków jest na świecie, patrzcie wy na to, 50% nacisnęło guzik. O, szwy, ale to był dobry dylemat. Dobra, kolejny. Jeszcze tak, no, walniemy ten i jeszcze jeden na przykład. Możesz imprezować jak Jay Etheridge każdego dnia, ale nie możesz zatrzymać you cannot stop shitting yourself when.
Aha. Czyli jestem jakby uzależniony od imprez. Nie znam Jaya Etheridge'a, ale po imieniu sugeruję, że to jest jakiś czarny narkobaron. Ale myślę, no to właśnie nie jest wybór dla mnie, ja nie jestem, ja jestem trochę aspołeczną osobą. Co prawda lubię ze znajomym wyjść, ale samo imię Jay Etheridge kojarzy mi się z takim typkiem, który jest obwieszony łańcuchami złotymi, jest w białym, takim puszystym futrze, w kapeluszu z diamentami i ma w portfelu więcej niż całe województwo, cała Polska zarabia i to są jego zyski z jakiejś tam rafinerii ropy naftowej. I wiecie, imprezy wyglądają tak, że jest grono znajomych, 50 dziwek, tona koksu na stole i <laughs> coś w tym stylu, nie? To raz bym tak zaimprezował, ale jakbym miał za każdym razem, kiedy nie imprezuję, mieć jakieś problemy albo dylematy z tym związane, to bym to nie zrobił. No i bardzo mało osób nacisnęło ten guzik, więc nie wiem, ja sobie posprawdzam, czy to jest ten Jay Etheridge, ale podejrzewam, że to jest jakiś taki czarnuszy narkobaron, nie? Wybaczcie, muszę się napić, bo to gadanie jednak trochę męczy. Okej. No to nie był jakiś świetny wybór. J.K. Rowling wyskakuje, znaczy comes out to no tak ogłasza, że napisała kolejną książkę o Harrym Potterze, jeżeli nacisnę guzik, ale nie będzie filmu. Jezu, wybór jest prosty. Ludzie, nawet nie każcie mi to tłumaczyć. Film jest zawsze gorszy od książki. Możecie podawać przykłady, gdzie niby film jest świetny, a książka jest do dupy, ale na mnie te przykłady nie działają po prostu. Nie znam takiej książki osobiście. Przeczytałem sporo książek głównie fantastycznych, wiele z nich miało ekranizacje i ekranizacje zazwyczaj nie były nawet w połowie tak dobre jak książka, więc pstryk. No, wiecie co, to jest taka strona trochę dla takich łosi, tak patrzę. 32% osób by miało z tym problem, 10 tysięcy osób by miało problem z tym, żeby nie było filmu. Błagam, niektóre filmy o Harrym Potterze były tak chujowe, przepraszam, że naprawdę. Na przykład Czara Ognia była mega kiepska według mnie. Książę Półkrwi był taki mech. Rozdzielenie na dwie części Insygnii Śmierci to w ogóle była <laughs> paranoja. Dobra, nawet nie chcę mi się o tym mówić, wiecie? Nie chcę mi się o tym mówić. To nie jest żaden dylemat, to jest po prostu wybór pomiędzy byciem... Dobra, wiecie co, nie będę to rozwijał, bo jeszcze urażę osoby, które po prostu nie lubią czytać. Są takie osoby, ja to absolutnie akceptuję, ale jednak dla mnie ten wybór jest oczywisty. Dobra.
Masz... Jeżeli nacisnę guzik, mam możliwość na moje wezwanie dostać jakiekolwiek chcę jedzenie, zapas jakiegokolwiek chcę jedzenia, kiedy tylko chcę. Ale to jest jakby naliczane na konto bankowe jednego z losowych, bogatych ludzi. To jest kolejny wybór, który według mnie nie jest jakimś mega wielkim dylematem. Bogaci ludzie mają to do siebie, że są bogaci. A ja mam to do siebie, że nie jestem jakimś pochłaniaczem jedzenia. Jakbym sobie co jakiś czas zamówił na przykład, nie wiem, pizzę na konto typa, które ma 15 zer, dajmy na to, no 15 to już mega przesadzam, no ale 9 zer ma te konto. I jeżeli bym sobie zamówił za jakiś czas pizzę za 2 dychy, czy tam za 3 dychy, co na przeliczenie jest 10 euro, czy tam 12-13 dolarów, to myślę, że świat by się nie rozwalił dla tego człowieka i ten człowiek by nawet to nie zauważył. Więc oczywiście, że tak. No i tutaj w pełni rozumiem tych świętoszków, no. Chyba że ktoś jest gruby i na przykład je na śniadanie wiadro hamburgerów, torbę frytków i coś jeszcze, no to spoko, wtedy i wydaje na to na przykład 200 dolców, no to spoko. Wtedy miał dylemat, ale tak żadnego. No ale to było całkiem niezłe. To było całkiem niezłe. I słuchajcie, w tym momencie skończymy. O, a tutaj jest fajne akurat pytanie, no ale trudno, skończymy już. Dajcie jakiś feedback, czy wam się to podoba, czy chcielibyście jeszcze to zobaczyć, bo jeżeli to jest dla was nudne, albo nie chcecie w ogóle tego słuchać, ogólnie mam nadzieję, że wy to jakoś sobie w tle odpalacie, bo tak patrzeć na tą rączkę, która tutaj sobie paluszkiem dotyka ten, to jest nuda wielka, ale jak na przykład gracie w coś i to posłuchać, to jest spoko sprawa. No i właśnie napiszcie, czy byście chcieli jeszcze tego trochę. Ja bym za jakiś czas to wrzucał sobie, jakbym miał ochotę akurat pogadać i bym nie miał materiału i chciał nagrać coś właśnie 20-minutowego. Bo według mnie, po pierwsze, lepiej mnie poznacie, po drugie, właśnie poznacie moją perspektywę na niektóre sprawy. No i po trzecie, to jest coś fajnego i coś nowego na moim kanale. Dobra, tak więc dziękuję wam za uwagę, jeżeli się podobało, nie zapomnijcie o łapce w górę. Napiszcie komentarz chociaż pod tym filmikiem, żeby napisać mi, czy wam się podoba, czy robić to dalej. No i dziękuję wam za wszystko, zapraszam na kolejny odcinek, trzymajcie się ciepło, no i hej, pa pa.